Jest koniec tygodnia, a więc czas na polityczny puls tygodnia. Zaczynamy. Kilka dni temu polityków koalicji trzynastego grudnia ogromnie zbulwersował fakt udziału doktora Karola Nawrockiego w pielgrzymce na Jasną Górę, pielgrzymce kibiców, z którymi Karol Nawrocki spotkał się w sali imienia ojca Kordeckiego. Karol Nawrocki, jak wiemy, jest obywatelskim kandydatem na urząd prezydenta popieranym przez Prawo i Sprawiedliwość. Dziennikarze, którzy sympatyzują z obecną władzą, zaatakowali prezesa I P N u i kandydata na urząd prezydenta za to, że był na Jasnej Górze z kibicami. Zobaczmy, jak to wyglądało.
T V N dwadzieścia cztery, Ewelina Wojtusik, witam. Panie prezesie, mam do pana pytanie o wczorajszą sytuację na Jasnej Górze. Dlaczego pan nie zareagował wczoraj na okrzyki kibiców na Jasnej Górze? Czy dla pana to nie jest bulwersujące jako dla katolika?
O jakie okrzyki, pani redaktor, chodzi, bo było tam wiele okrzyków.
Było raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotą.
Raz sierpem, raz młotem, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści.
Dla usystematyzowania tej dyskusji warto powiedzieć, że to spotkanie ze mną nie odbywało się oczywiście w kościele, więc warto, żebyście państwo to wiedzieli, tylko w sali ojca Augustyna Kordeckiego. Było to spotkanie, drodzy państwo, na którym nie byłem po raz pierwszy, w pielgrzymce kibiców, która była siedemnastą pielgrzymką kibiców i jest pięknym wydarzeniem łączącym kibiców z całej Polski, którzy często są między sobą zwaśnieni, a za sprawą księdza Jarosława Wąsowicza, za sprawą tego duchowego czaru Jasnej Góry, ci kibice w liczbie około trzech tysięcy, a na tym spotkaniu około półtora tysiąca, łączą się ze sobą w myśleniu o Polsce, w myśleniu o, o Panu Bogu także, o swojej duchowości i to bardzo cenię. To była siedemnasta pielgrzymka kibiców, jak państwo wiecie, to nie pierwsza. I jeszcze raz podkreślam, nie odbywało się to miejsce w, w samym kościele, tylko w konkretnej, w konkretnej sali. Ja byłem na tych pielgrzymkach jako szeregowy pracownik Instytutu Pamięci Narodowej, jako dyrektor Muzeum drugiej Wojny Światowej, jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, dzisiaj jako, wczoraj jako obywatelski kandydat na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i będę na tej pielgrzymce, pani redaktor, drodzy państwo, także jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, bo jest to bardzo ważne miejsce w Polsce i spotkanie z kibicami, którym opowiadam o polskiej historii, o Polsce, o polskiej przeszłości i o polskiej przyszłości. A kibice oczywiście podejmują w czasie takich spotkań różne wyzwania, biorą na swoje sztandary różne hasła. Bardzo cenię kibicowski i stadionowy e, zmysł do tego, aby podejmować wiele tematów w sposób bardzo autonomiczny. Pani redaktor, drodzy państwo, chcecie cenzurować część z państwa i część z polityków, część ludzi którzy funkcjonują w opinii publicznej i w życiu politycznym. Chcecie już dzisiaj cenzurować X-a, chcecie zamykać telewizje komercyjne i jeszcze zachciało się wam cenzurować hasła na stadionach. To za dużo. Kibice są także obywatelami Rzeczpospolitej Polskiej. Spotkałem się z nimi i będę się z nimi spotykał.
Jednym z najbardziej atakujących Karola Nawrockiego był Roman Giertych, poseł Koalicji Obywatelskiej, pan mecenas, który dwadzieścia jeden lat temu na Jasnej Górze spotkał się z Janem Kulczykiem. Wtedy panu mecenasowi Giertychowi nie przeszkadzało, że się spotyka na Jasnej Górze, że w świętym miejscu prowadzi negocjacje z biznesmenem, który, jak wtedy podejrzewano, chciał kupić akcje Orlenu, Lotosu i tropy prowadziły do Moskwy. Sprawą się wtedy zajmowała Komisja Śledcza do spraw P K N Orlen, a Roman Giertych zasiadał w tejże komisji. Sprawa nawet trafiła do prokuratury, jednak, mówiąc kolokwialnie, rozeszła się po kościach. Roman Giertych nie pamięta albo nie chce pamiętać tych wydarzeń. Tak samo tych wydarzeń nie pamiętają i nie przypominają dziennikarze. Być może niektórzy z nich do zawodu weszli już po dwa tysiące czwartym roku, ale przecież są archiwa, a jak wiemy, archiwa nie płoną. W internecie bez trudu można znaleźć szczegóły spotkania Romana Giertycha i Jana Kulczyka na Jasnej Górze. Takie szczegóły, które przekazał i Jan Kulczyk, a później Roman Giertych. Jeżeli chodzi o Jasną Górę, to Jasna Góra była również miejscem pielgrzymek, w cudzysłowie, polityków lewicy. Ja tylko przypomnę chociażby Józefa Oleksego, który był na Jasnej Górze, a także polityków Platformy Obywatelskiej, jak na przykład Bronisława Komorowskiego. Wtedy udział we mszach i fotografowanie się i spotykanie się z wyborcami nikomu nie przeszkadzało. Przeszkadzało to, że Karol Nawrocki spotkał się z kibicami. Ale jak słyszeliśmy, przecież spotykał się wcześniej, to nie była jego, jego pierwsza pielgrzymka kibiców. Zresztą warto powiedzieć o tym, że te pielgrzymki mają bardzo długą tradycję i są bardzo, ale to bardzo dobrym momentem łączącym kibiców często zwaśnionych klubów.